Będzie użyty papier szczęścia, który zawsze noszę w plecaku, ponieważ pamiętajcie, że na szlaku nie znacie dnia i godziny, kiedy będzie Wam on szczególnie potrzebny. Szlak żółty prowadzi dalej, a tutaj rozpoczyna się szlak czarny. Świadczy o tym ta czarna kropeczka w białej obwolucie. No i tam zmierzam. Kawałeczek drogi, wielki kamień. 5 minut. No i tam będzie też szczyt Krzywickiej Góry, który jest w moich planach. Widać, że znak zrobiony przez Polskie Towarzystwo Turystyki Krajoznawczej. No ale ze względu na surowe warunki pogodowe i klimatyczne, te napisy, bo to jest klejone, to są naklejki, już się solidnie zniszczyły. Farba jeszcze się trzyma, chociaż tutaj powoli, już widzicie, ta warstwa wierzchnia odchodzi. No ale trzyma się. Przybite solidnie, w miarę. Lećmy. Krzywicka Góra. 584 metry nad poziomem morza. Ale tutaj nie znajduje się szczyt właściwy. Tylko tam. Bo widzę, że jest wyżej. I w pierwszej kolejności tam się udam, a w drugiej kolejności będzie ten wielki kamień, a w trzeciej kolejności, albo może już nawet w pierwszej, będzie użyty papier szczęścia, który zawsze noszę w plecaku, ponieważ pamiętajcie, że na szlaku nie znacie dnia i godziny, kiedy będzie Wam on szczególnie potrzebny. Dojście na szczyt właściwy już, że tak powiem, na dziko. Ale tu się, kurczę, zrobił ciekawy stwór natury na drzewie. A nie, to są po prostu te gałązki tego drzewa, tylko jak opadały igły, to się wieszały, zawieszały się tutaj na tych większych gałęziach, które już są uschnięte. Pierwszy raz coś takiego widzę w Beskidach. Okej, idźmy na ten szczyt. No i co? Jak to wygląda na szczycie? Mogłem się tego spodziewać. Żadnej tabliczki. Słupka też nie ma. Tam są ścięte dwa drzewa. A tu jest ten szczyt. Taki nawet ciekawy, ze względu na te nierówności, które są spowodowane przez stare drzewa wycięte już.
Jak chociażby tutaj, nie? Pójdę jeszcze, zobaczę, czy tam coś jest. Tam, gdzie jest wycięte to drzewo świeżutko. O, jest znak, zaraz wam pokażę. Scenariusz sam się pisze, jak się wędruje. No i o to też w tym wszystkim chyba chodzi, nie? Oprócz tych punktów takich opisanych w przewodnikach, czy gdzieś w internecie, coś tam się zawsze jeszcze znajdzie. Tak jak mówiłem, dwa ścięte. To jest buczyna, buk. A tutaj, zobaczcie, znajduje się znak. Krzywicka Góra, 584 metry nad poziomem morza. Niewysoka górka, ale górka to jest znajdująca się w Beskidzie Wyspowym. O, i tam już jest ciekawie. I to będzie mój drugi punkt. Tylko spróbuję dojść tym czarnym szlakiem. Ale to może nie być to. Tylko ten wielki kamień znajduje się wcześniej, a ja spróbuję tutaj. Tak, na pewno, bo tutaj zauważyłem coś ciekawego. Zaraz wam pokażę. To chyba jest to. To chyba jest ten wielki kamień. Zobaczcie, miejscówka na ognisko. Siedziska naturalne z fliszu karpackiego, z tej skały. A całość wygląda w ten sposób. Spróbuję się oddalić. No, ta skała ma jakieś wysokości 7 metrów, może 8. Nie więcej. Tylko ciekawe, czy to jest ten wielki kamień. Najprawdopodobniej. Także co? A nie, czekajcie, kurczę, tam jest kolejny głaz. Tam jest jeszcze jeden, czyli okazuje się, że tu jest w ogóle taka strefa kamieni. W zasadzie to są wychodnie skalne. Dobra, to idę do kolejnego. Tutaj mamy kolejny kamień. Chyba nawet z delikatną jaskinią. No, bardziej to jako taki schron. Jaskinia szczelinowa, ewidentnie. Tak, ale malutkich rozmiarów. Niemniej jednak jakiś tutaj na pewno mikroklimacik panuje.
No i skała jest porośnięta mchem, obecnie suchy, czyli wilgotność jest tutaj dzisiaj naprawdę znikoma. Suchutki. A to jest północna strona. Nie. Patrzę na słońce. To będzie strona północno-zachodnia. Gdzieś tak mniej więcej. Bo tam jest słońce. No. Nie, to będzie zachodnia strona. Zachodnia strona. No to dotarłem. Wielki kamień na Krzywickiej Górze. To jest to miejsce, bo wyżej na drzewie jest namalowany żółty, czarny znak, że to jest ten kamień. Faktycznie solidnych rozmiarów. Ja tu idę bardzo powoli, ponieważ znajduje się jeszcze lód. Jeszcze trochę śniegu leży, co nie? Jest. Postaram się wam wrzucić tutaj narrację, komentarz, o co chodzi z tym wielkim kamieniem, jak on tutaj powstał i z czego jest zbudowany. Zobaczcie, tam się znajduje sporych rozmiarów takie głazowisko, czyli to się kruszyło wszystko. Tutaj też jest tego więcej. No ten kamień ma wysokość, tak szacuję, 10, może 12 metrów. To nie jest tylko ta skałka, ale ona ciągnie się jeszcze tam co najmniej 30 metrów. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Wychodzi mi to na piaskowiec ciężkowicki. Widać tutaj wyraźnie nachylenie tej skały, około 30 stopni. To są pęknięcia. Na szczęście nie jest zdewastowana ta skała graffiti i napisami w sprayu. Tutaj ciąg dalszy skałki. Kurczę, ten Beskid Wyspowy niby taka niepozorna strefa górska, czymś zawsze zaskakuje. Tutaj już wyraźnie mech się zadomowił.
No i kawałek dalej, o, nasi tu byli. Kawałek dalej jeszcze takie coś mamy. No i w dole solidne, zobaczcie. Solidne głazowisko. No się ciągnie tam jeszcze hen, hen. No to cóż, wielki kamień zdobyty. Pięknie. O, jeszcze kijki na ognisko zostały, jakby ktoś był chętny. Ja stoję teraz na szczycie wielkiego kamienia. O! Zobaczcie, co tutaj jest. 1981, a najstarszy wygrawerowany napis 1956 rok. Okej, wracam. Gdyby ktoś chciał się tutaj wybrać na Krzywicką Górę i na Wielki Kamień, jak najbardziej warto. Trzeba mieć na uwadze, że to nie jest tylko jedna wychodnia skalna, ale co najmniej trzy. Więc warto pokręcić się po okolicy, no i pooglądać te skałki, te wychodnie skalne. Ja się wracam do żółtego szlaku i idę dalej, ale zanim to zrobię, bo chodziłem trochę po lesie, a jest połowa marca, obejrzę się, czy jakiś przyjaciel nie wszedł mi na nogę, bo już jednego miałem w styczniu na Maderze i to wbił mi się w łydkę, a w marcu w Polsce pojawiają się już kleszcze. Zaraz przystanę i się obejrzę dokładnie. Oczywiście kapliczek w Beskidach nie brakuje. Znajdują się one praktycznie na każdym rozwidleniu dróg.
Mrówki też już powoli wychodzą z mrowiska. Na razie są mocno ospałe, no ale już się obudziły i naprawiają swój dom. Czerwone, a to mocno kąsają. To nie zatrzymuje się tu za długo.